Do grona moich ulubionych raperów należą między innymi Gunna, Carti czy właśnie LIL Baby, któremu postanowiłem poświęcić dziś w całości cały ten materiał, gdyż uważam, że jest to gość, który jak nikt inny potrafi poukładać sobie priorytety i powiedzieć coś, czego inni mogą się wstydzić. Jest to osoba, która przeszła w swoim życiu sporo i obejrzałem już na jego temat sporo wywiadu i powiedzi, więc nawet osoby, które Lil Baby'ego kojarzą, mogą dowiedzieć się tutaj czegoś więcej na jego temat. Generalnie myślę, że dla osób, które bardziej siedzą w trapie, ciekawa jest moja opinia na temat amerykańskich graczy, którzy podbijają moją playlistę. Mogę na spokojnie stwierdzić, że w czołówce moich najczęściej słuchanych artystów znajduje się LIL Baby i ogólnie cała ekipa Thugera, w tym Gunna i reszta osób z Atlanty. A ja was witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, jak zawsze w poniedziałek o godzinie siedemnastej. Zostawcie przed filmem łapkę w górę, suba z dzwonkiem oraz komentarz, no i my bez przedłużania możemy sobie zaczynać. LIL Baby jest o tyle ciekawym przypadkiem, że zaliczył on niezwykły progres z gościa, który łapał się każdej roboty na ulicy, po czym często zdarzało mu się siedzieć w więzieniu, a później, gdy zaczął z muzyką, zdarzało mu się troszkę odwalić pod wpływem pewnych substancji, co stało się w pewnych kręgach nawet memem, ale z perspektywy czasu mogło wydawać się to niebezpieczne. Z tego co mi wiadomo, LIL Baby aktualnie odrzucił chyba większość używek i przynajmniej nie obnosi się z nimi publicznie, jak to było kiedyś, bo nic fajnego oglądać, jak wasz ulubiony artysta się po prostu niszczy wraz z kolejnym wywiadem czy występem. Można tutaj za przykład podać znowu Famous Dexa, który tak w ogóle ostatnio wrócił z terapii, więc życzymy powodzenia i z tego co widać na Instastory, które praktycznie codziennie publikuje, korzysta z życia i jak już sięga po jakieś substancje, to te bardziej legalne i mniej niszczące organizm. Wydaje się ogarniać i to się liczy, ale warto wrócić sobie jeszcze do Baby'ego, który to nawet pomaga swoim znajomym i oferuje im grubą kasę rzędu kilkuset tysięcy dolarów w zamian, że ktoś odrzuci nałogi i podejmie się walki z wiadomo czym. Jest to ciekawa inicjatywa, a że może sobie pozwolić na takie coś i przy okazji pomóc swoim najbliższym w rozpoczęciu nowego życia, to czemu nie? Gość generalnie przy okazji pewnego wywiadu zaskoczył mnie tym, że wspomniał o swojej mamie, a właściwie o tym, że właśnie jej jako pierwszej kupił dom, a zrobił to dokładnie dla całej rodziny, zaś swojego stałego miejsca zamieszkania dalej nie posiada, tłumaczy to tym, że i tak nie ma czasu, aby siedzieć w jednym miejscu, bo jest on cały czas w trasie. Jest to dość ciekawy pogląd, bo już setki razy widzieliśmy podejście raperów na zasadzie zdobycia pierwszej większej kasy i kupienia sobie rezydencji czy innych zabawek, zamiast zająć się dobrem własnej rodziny. Nie będę tutaj rzucał przykładami, ale raczej sporo osób wie, o kogo mi tutaj chodzi. Wiadomo, że niczym złym nie jest sprawienie sobie zabawek przy okazji zdobycia większej kasy, ale fajną sprawą jest zapewnienie dobra swoim bliskim. Warto zahaczyć również o temat tego, jak LIL Baby zaczynał, bo chyba wszyscy znamy legendarny duet Gunny i właśnie Baby'ego, którzy podbijali światowe listy trapowych hitów, ale ciekawe, czy znacie genezę poznania tej dwójki, bo jest to całkiem ciekawy temat. LIL Baby podczas jednego z wywiadów wspomniał, że poznał się z Gunną w studio, ale nie przy procesie tworzenia muzyki, tylko w formie spędzenia czasu wolnego. Chyba najciekawszą kwestią jest to, że Gunna z początku pisał teksty dla Lil Baby'ego, a ten płacił mu za to kwoty rzędu stu dolarów, co pewnie dziś jest dla nich niewyobrażalnie małą ceną za pomoc w tworzeniu numeru, który ma potencjał na wielki światowy hit. Natomiast takie były początki dwóch artystów, którzy aktualnie tworzą razem moim osobistym zdaniem najlepsze bangery na scenie. Ja poznałem tę dwójkę przy okazji Drip Too Hard, czyli numeru, który miał premierę ponad dwa lata temu, a dalej uderza tak samo mocno. Wtedy usłyszałem potencjał tej dwójki, który do dziś jest mocny, a nawet jeszcze mocniejszy. Jeśli chcecie sprawdzić, to polecam Blindfold w najnowszym albumie od Gunny.
Mimo iż uważam, że Baby już i tak sporo namieszał w trapie, to zrobi to jeszcze bardziej, bo pracuje on cały czas, a w połączeniu z bardzo ciekawymi fitami, które nam oferuje, będzie to coś nieziemskiego. Tak swoją drogą to ostatnio w Atlancie widziany był Lil Durk, DaBaby i właśnie Lil Baby, co może zwiastować nam jakiś nowy projekt lub klip od tej trójki. Ja czekam i jestem mega zniecierpliwiony, bo uwielbiam twórczość wszystkich trzech artystów. Dzięki wam za obejrzenie dzisiejszego filmu, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonkiem oraz komentarz. Szczególnie komentarz, bo jest ich ostatnio mało, łapkę w górę w sumie też możecie, bo ostatnio były tylko trzy, więc jakby zazwyczaj było więcej i fajnie było, jakby tutaj, nie wiem, padł jakiś fajny rekordzik. Także cóż, do zobaczenia w piątek o godzinie siedemnastej.